Widzę, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Jochny trzy cztery sześć pięć, a dzisiaj znowu odcinek o D M X-ie. Tydzień temu miałem nagrać odcinek, ale sorry, nie miałem czasu. Dzisiaj pokazowe sceny. To znaczy dorobiłem sobie trochę scen, dowiedziałem się czegoś nowego na sterowniku i chciałem się z wami tą wiedzą podzielić. Z tego co wiem, tego jeszcze nie nagrywałem, więc y, zaczynamy od razu, nie przedłużając, zaczynamy. Film będzie trwał coś około dziewięciu minut, na pewno nie tyle co ostatni. Będzie po prostu krótszy, bo mam mniej materiału do, dla was do nagrania i też nie chcę, żebyście tyle czekali, więc przed tym jeszcze zostawcie łapę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem tam na dole, wejdźcie do opisu po więcej informacji, a ja już nie przedłużam i lecimy z tematem. Zatem okej. Zaczynamy od tego, że mamy nasz sterownik, on jest już z lampami uruchomiony, więc yy, zaczynamy pokazy świateł. Pokazy świateł jakieś D M X-a też będę nagrywał, ale na razie chcę się głównie skupić na oprogramowaniu, a później będziemy zajmować się różnymi pokazami świateł. Najpierw powiem wam, co się nowego dowiedziałem, a później pokażę wam sceny. Sorry, że brudny jest sterownik. Już czysty. W miarę. Muszę go jeszcze też trochę przeczyścić. Ale dobra. Zaczynamy od sekcji tej, bo głównie się dzisiaj na tej sekcji skupimy, choć i na tych scenach. Dzisiaj się na urządzeniach i na tych faderach nie skupiamy. Dzisiaj się skupiamy na tej części i tych scenach. No więc dobrze, zaczynamy od tego nowego, co się dowiedziałem, co w sumie sam odkryłem. Coś takiego jak bank. Jest tutaj kilka banków i jest tutaj ponad sto trzydzieści banków, tak z trzydzieści banków. I te banki odpowiadają za dane sceny i za dane światła ruchome. I to w sumie tyle, co wam chciałem powiedzieć. Pokażę wam zaraz, jak te banki działają. Dwie minuty filmu, ja już wam wyjaśniłem tą ciekawostkę, której się dowiedziałem. Super! Dobra! Lecimy z tematem. Zatem na banku numer sto jeden, czyli na tą podstawowym, na jedynce mamy, zaczynamy od programu świateł. To jest jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, to jest tryb demo, szóstka, stroboskop fioletowy, czy to widać? Siódemka stroboskop, tylko że turkusowy, ósemka stroboskop, zmieniający się.
Dobra. To tyle na banku numer jeden. Przejdziemy sobie do banku numer sto trzydzieści i tutaj tak. Na scenie numer jeden mam coś takiego. Na scenie numer dwa mamy coś takiego. Na scenie numer trzy mamy coś takiego. Na scenie numer cztery mamy coś takiego. Wydaje się to zwykłe, co po prostu się zmieniają same kolorki. To jest taka sama wersja jak ze stroboskopem, tylko po prostu nie ma stroboskopu, to jest najbardziej luźniejsze. Piąteczka, tu mamy stroboskop ym, taki bardziej żółtowaty, coś tego typu. I szóstka to mamy stroboskop niebieski. Wygląda to fajnie, ale e, jeszcze to wiadomo nie jest koniec filmu, bo za, na razie statyczne sceny, a zaraz przejdziemy do scen ruchomych, bo mam cztery, trzy, ust-, cztery ustawienia, które wam oczywiście pokażę. Dobra, przechodzimy do banku. Bank trzydzieści zrobiliśmy, bo na siódemce i na ósemce, jak widać, nie ma nic. Dobra, to kolejny bank. Przechodzimy sobie do banku numer sto dwa. Tutaj mam tylko trzy sceny. Pierwsza scena, druga scena i trzecia scena. Dobra, jeszcze jeden bank nam został. Bank numer sto trzy. Tutaj mam... To było głównie przystosowane do tych parów statycznych. Tu mam jedynka, dwójka, trójka. Na czwórce mamy czerwone głowy. Ym, siedemdziesiątki. Łoże. Dobra, to, to są wszystkie... Tak, to są wszystkie sceny statyczne, które wam pokazałem. To teraz przejdziemy sobie do scen ruchomych bardzo szybko, sprawnie. Powiedziałem wam coś o tych bankach i chyba to na razie tyle. Nie chcę nagrać dzisiaj drugiego filmu. Zajmę się za niedługo pokazami świateł dla was, dodanych utworów, żebyście mogli sobie em, zobaczyć, jak to u mnie wygląda, bo wiem, że widzicie takie te, ale jak to u mnie wygląda z imprezami, jak ja na imprezach, jakie ja robię oświetlenie na imprezach, jak to wygląda. Jeszcze jedną scenę ruchomą będę chciał stworzyć, ale to już nie dzisiaj, bo już dzisiaj mi się strasznie nie chce i nie chce mi się to bardziej tego wam pokazywać, bo zajęłoby ten film by trwał z dobre dwadzieścia minut, a tak nie chcę. Dobra, przejdźmy od razu do scen ruchomych. Zacznijmy od banku sto jeden i klikamy sobie Autodel. Tą scenę już znacie. Spot się rusza w taki sposób. Głowy tak. Jedna, druga. Fajnie. Pokażę wam teraz tak, jak siedzę, jak se leżę. Tak to właśnie się prezentuje. Mi się wydaje, że dosyć spoko i że fajnie się to prezentuje. Tym bardziej zwłaszcza spot. Zobacz, jak spot się fajnie rusza. Bardziej przybliżenia już wam nie zrobię. Dobra, sześć minut. To jest jeden. Bank numer sto dwa. To jest, uwaga, coś takiego. Nie patrzeć.
Jest po prostu stroboskop, tylko że ruchomy. Tak bardziej na party bym powiedział. Bardziej na takie typowe dyskoteki. To jest. Stworzyłem to. Dobra, tak to. Dobra. Teraz jakbym siedział. Przybliżę wam wszystkie głowy. Wash. Pierwszy. Wash numer dwa. I spot. To jest maksymalne przybliżenie. Zmniejszam. Dobra, siedem minut. Ja jeszcze mam dwie. Jeszcze jedna, to jest na banku numer sto trzydzieści, tylko tutaj muszę sobie podnieść. Tak to wygląda. Tutaj głowy tak bardziej na bok. Kwalifikują. Spot fajnie. Wash jeszcze muszę lekko poprawić. Ale to już mówię wam, dzisiaj mi się nie chce. Dzisiaj mam totalną chillera. Bo nauki w tygodniu trochę było, więc tak nie zdążyłem dla was dłuższego filmu nagrać. Dobra, jeszcze ostatnia zaraz scena i kończę ten film, bo nie chcę was tutaj za dużo zanudzać. Spot, fajnie te kółeczko wygląda. Zobaczcie. Na łóżko. I tak ogólnie tam gdzieś komputer w tle. <laughs> Dobra, to było na tyle. Jeszcze ostatnia scena, czyli numer sto trzy. Opierano się na czymś takim. Zobaczcie. Takie zapalanie się naszych łoszów. To jest taka scena, bym powiedział, bardziej nudna, choć ona się sama stworzyła przez sterownik, więc zostawiłem ją. Fajnie wygląda, tak na ścianie, uwaga. Fajnie. Mi się ona podoba, więc ją po prostu zostawiłem. Nie? Więc ją tak, wiecie, zostawiłem. Dobra. To są dwa łosze. Dobra, widzowie. Trzymajcie się. Nie chcę to was zanudzać, więc trzymajcie się. Tak jak mówiłem, będzie dziewięć minut. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zostawcie łapę w górę, subika z dzwoneczkiem. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema, cześć.